Cześć, to znowu ja, Igor Kowalski. Dzisiaj w tym odcinku pokażę Wam z okazji Międzynarodowego Dnia Praw Dziecka, pokażę Wam, jak zrobić rekinka z origami, którym można się bawić. Lecimy! No to przechodzimy do naszego rekinka. Do wykonania pracy będą nam potrzebne ołówek, białe kartki, nożyczki i klej. I jeszcze kartka najlepiej, najlepiej niebieska i mała też najlepiej biała. Zacznijmy od naszej dużej kartki i nożyczek. Nożyczki odłóżcie niedaleko i zginamy tak. Bierzemy nożyczki i ucinamy tu prostokąt. Odkładamy. Przycinamy nierówne kąty jeszcze. Zgarniamy śmieci do kosza i odkładamy nożyczki. Rozkładamy nasz trójkąt. Zginamy jeszcze raz. Nierówny kąt sobie dotnę. Zgarniam i odkładamy. Następnie otwieramy i wszystkie kąty zaginamy do środka.
Następnie jeszcze raz tak robimy, tylko że teraz z tych kątów do środka. Tak jak zrobiłem przed chwilą. Obracamy na drugą stronę i robimy znowu to samo. Wszystkie cztery kąty do środka. Teraz obracamy i staramy się, żeby powstały ka- każda dziurka pod jedną osłoną. Możecie poprawić, jak wam się coś zagięło. Nie tak. No i mamy już pie- pierwszą bazę. Zaczynamy drugą bazę. Bierzemy nasze karteczki, ołówek i nożyczki. Na jednej z kartek mierzymy sobie linijką na naszą pierwszą bazę.
Moje ma trzy i pół, więc sobie odmierzam na tej kartce, kartce trzy i pół centymetra. Okay. I rysujemy zygzaki. Mamy już pierwszy zygzak. Teraz drugi. Ok. Mamy już dwa zygzaki. Ja już sobie je wcześniej wycięłam. Bierzemy klej i doklejamy naszemu rekinowi zęby. Bo rekin bez zębów to nie zęb, to nie rekin. Zamykamy klej. Wkładamy wszystko oprócz ołówka. Ołówkiem rysujemy sobie oczy. Jak chcecie, to możecie sobie jeszcze to poprawić czarnym markerem. I rekinek gotowy.